Dokumenty nie zawierały prac.
To miała być sztandarowa inwestycja Szpitala Powiatowego w Wyrzysku. O konieczności budowy łącznika między budynkami lecznicy mówiło się od lat. We wrześniu ubiegłego roku powiatowi udało się otrzymać na to dotację celową od wojewody wielkopolskiego. Powiat dostał milion sześćset tysięcy złotych na ten cel, czterysta tysięcy złotych dodatkowo samorząd dołożył jako wkład własny. Pod koniec września ówczesne władze powiatu i Wyrzyskiego Szpitala podpisały umowę z wojewodą.
Prace te zaczęły się pod koniec września, a z terminem realizacji do końca grudnia. Bardzo trudne, wręcz nierealne. Natomiast stosowne protokoły odbioru prac jako zakończonych zostały podpisane.
Jak się okazało, prace te zakończyły się tylko na papierze. W rzeczywistości trwały nadal, co potwierdzają wpisy w dokumentach z budowy. Oficjalne otwarcie odbyło się na początku kwietnia tego roku.
W rzeczywistości te prace budowlane, remontowe toczyły się jeszcze do początku marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co potwierdzają również wpisy w dzienniku budowy. W związku z tym wojewoda wielkopolska nakazała powiatowi pilskiemu zwrot dotacji w wysokości prawie miliona siedmiuset tysięcy złotych.
To kwota wraz z odsetkami na trzy z czterech celów przyznanej dotacji. Powiat nie musi zwracać tylko pieniędzy za sprzęt medyczny. Pozostała kwota musi trafić z powrotem do wojewody w ciągu piętnastu dni. Stąd powiat zwołał dzisiaj sesję w trybie nadzwyczajnym. Były starosta Eligiusz Komarowski nie chciał komentować sprawy przed kamerą. Jak dodał, za szpital i tę sytuację odpowiada jego były prezes i rada nadzorcza spółki, jaką jest Szpital Powiatowy w Wyrzysku, a nie zarząd powiatu. W połowie maja powiadomił także służby o możliwości popełnienia przestępstwa, dodał były starosta.